Mark Evans nie może za wiele zrobić.
Can they stop this?
Spróbuje się wstrzelić w cienką lukę pomiędzy bramkarzem i obrońcą. Czy mu się uda? Tymczasem Mark Evans znowu przy piłce. Czy odda strzał?
Evans calms things down.
Nie, jest to podanie. I Mark Evans.
They're taking a shot here.
Czy to będzie hat-trick?
Zaczynamy?
No, a to weź się przywitaj jakoś.
A już?
No już.
Witam, z strony RZZ-ki.
To jest słynny raper, jakbyście nie wiedzieli.
I tekściarz, na razie tekściarz.
To jest, nie no, to jest słynny raper, naprawdę, możecie mi uwierzyć.
Dobra, tak.
To jest słynny raper. A ja jestem KS. KS z kanału KS100pro i dzisiaj gramy. Znowu.
Dzisiaj to jest drugi odcinek.
Tak, w końcu, po tylu latach. To jest niemożliwe wręcz, że udało nam się spotkać.
Miesiąca.
A wiecie, co jest najlepsze?
To chyba było we wrześniu było ten odcinek, nie?
Coś takiego.
We wrześniu taką pamiętam, bo byłem wtedy na praktykach, to pamiętam.
This is a highly anticipated showdown.
To miałem wtedy praktyki, jak to
O
Who's
wyszło.
kurde, to jest Zanark.
gonna win?
No nie, ja już zapomniałem. O nie, czy to jest ten totalnie od czapy team złożony? Nie będę mógł dopuścić ani jednej piłki do bramki. Bo Mark jest w ataku. <laughs> Słuchaj.
They're using all of their joy and regrets as fuel for
Nie ma Erika!
Dobra, Darren na budzie, to
motivation.
Gra.
Now,
Jezu, ja
A ten na budzie.
will the goddess of victory smile upon?
przynajmniej mam bramkarza, okej? Przynajmniej mam bramkarza.
Dobra, ja już gotowy, mogę zaczynać.
Ja sobie przyglądam, jak kurde, jaką ty masz drużynę, jaką ja mam drużynę. Hej, dobra.
Dobra.
Peak tension.
Ej, szczerze?
Here comes the kickoff.
No ej, czekaj, czekaj, ja muszę sobie przypomnieć, jak się grało. <laughs> Honestly.
Ja już grałem kilka dni temu.
Dobra.
Kurwa.
Nabs the ball.
Nie jestem jeszcze taki rusty.
Ale mam lagi.
Masz, no tak, tak se mów, tak se mów.
Nie, czyli wiesz, że nagle mi teleportuje piłkę w imieniu po
Sharp. Right.
O nie!
gracza swoich.
Ale to zepsułem totalnie. Nie no, Sonny Wright przy piłce, co to ma znaczyć? Gabriel Garcia, Jean-Pierre, coś tam. O, stawiaj mur.
Kurwa, nie mam!
Stawiaj mur. No nie, no nie, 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 nie. Zanark oddaje strzał, co to ma znaczyć?
This one's gonna pack a punch.
Szybko, nie. Czekaj, ty stawiaj tutaj mur.
Can they stop this? Garcia getting into
Ty stawiaj tutaj mur.
Kurwa, nie przejdzie, nie przejdzie.
defensive position.
Dobra. No co? Spoko, boska ręka.
Na granicach muru, dobrze.
To czy ja coś mówiłem, że żadna piłka nie może dojść do mnie do bramki, czy coś?
Oj, oj, oj.
Dobra, nie, jednak ja nawet nie pamiętam kontrolek, jak się grało.
Tak.
Ja nawet nie pamiętam, gdzie się biega.
They're passing it around.
Ja ci nie powiem.
Foster with a chance for a goal.
Dobra, ja sobie zaraz przeczytam, na szczęście wszystko jest opisane.
O ty kurwo.
Oh no!
No nie.
Dobrze.
Blown the pass.
Mały, jak on miał na imię, kurwa?
Dobra, już sobie przypomniałem.
Isn't happening.
Let's go.
Nie umiem się kiwać.
Dobra. Dobra, Xavier. Ech. Niech będzie jeszcze jedno podanie i czysty strzał.
Kurwa.
Jude Sharp przy piłce i uderzenie! Co zrobi Samguk? Przyjął na klatę, ale co to było za obrona? Victor Blade, ale jednak kiepskie podanie bramkarza wybija na out.
No gdzie? No łapku, kurwa. No patrzyłaś na piłkę. Ja.
Dobra, podanie ryzykowne do Xaviera. Szybka kiwka. Gabriel Garcia został okiwany i wchodzi w strefę podbramkową. Podaje do Marka Evansa.
Dzięki, że nie powiedziałeś.
Ostrze meteoru. Co zrobi Mark Evans? Mark Evans nie może za wiele zrobić. Spróbuje się wstrzelić w cienką lukę pomiędzy bramkarzem i obrońcą. Czy mu się uda? Udało mu się! Bramkarz pozostaje bez szans, próbuje swoich ostatnich sił, jednak nie ma najmniejszych szans z przepotężnym bramkarzem drużyny przeciwnej, który z jakiegoś powodu gra w ataku.
O kurwa. Taka co...
Jest to niezrozumiałe zjawisko dla nikogo. Nikt nie wie, co się tutaj dzieje tak naprawdę.
Kurwa.
<laughs> Nie, czekaj, jak on się nazywał? Teskat?
Tak.
Teskat wybiega z piłką na out. Drużyna przeciwna ma ewidentnie dzisiaj problem z taktyką. No i eleganckie podanie na wolne skrzydło. Sony przy piłce. Znowu podanie do bramkarza Marka Evansa, który strzela praktycznie na pustą bramkę. Czy bramkarzowi uda się wyskoczyć? Nie udało mu się! Mark Evans, kompletny greatest of all time, kapitan Inazumy Japan.
On to jest... Kurwa, on to jest coś ćpał?
<laughs>
No ćpał.
Jeszcze brawurowa obrona przeciwko napaści drużyny przeciwnej, która rozpoczynała ten mecz przy piłce.
No chuj ćpał.
Znaczy rozpoczynała to zagranie przy piłce. Niedługo zbliża się koniec pierwszej połowy. Jest już 20 minuta. Caleb Stonewall przy piłce kiwa się z Zanarkiem i przechodzi go. Przechodzi go na swojej połowie. Długie podanie Laga do lewego. Czy doleci? Nie doleciała.
Nie, kurwa mać. Na trybuny chyba się kurwa.
Jude Sharp próbuje, jednak... O, faul, o, brzydkie zagranie, bardzo brzydkie zagranie ze strony Zanarka. Ja na miejscu sędziego gwizdałbym już. Ja już tutaj na miejscu sędziego bym...
Sam się wleciał, kurwa, w niego jak coś.
To nie tak działał ten super barier? To nie tak działało, że to mi daje niezniszczalność?
Dobra, jeden chociaż. Chociaż jeden.
Był taki ten, nie pamiętam, tylko myślałem, że to ten. No dobra, wyrąbane, jednego mogę przepuścić. Niestety przytłaczająca siła strzału Zanarka okazała się zbyt dużym wyzwaniem dla Darena. Mark Evans znowu przy piłce. Kiwa się z Judem Sharpem, udało mu się przejść. Podanie do Juda Sharpa, jakkolwiek idiotycznie by to nie brzmiało. Królewski Pingwin numer 2. Bohaterskie podanie.
Pomagają mu w tym Mark Evans i Sonny Wright. Sonny Wright? Wright? Jak on się nazywał? Coś takiego. No nie! Czy uda im się? Udało im się przejść, jednak obrona pozostaje nieustępliwa.
Kurwa, przecież ty, czemu tego nie przejął? Spóźnił się? Chyba się spóźnił.
Ajajaj. Bramkarz zablokował to uderzenie i pierwsza połowa jest już za nami.
O.
Wynik 2-1, nie wiem w zasadzie. Trudno jest mi komentować, kiedy nie wiem, jak nazywają się nasze drużyny.
Legia Warszawa i nie wiem kto. National Champs i Alius Masters.
A, czyli ja jestem Aliusem. Kurde, nie no, ale fajnie byłoby
Ja robię zmiany.
mieć Marka na bramce, ale jednak, no. Ale jednak. Też zrobię zmiany w takim razie. Nie, to są chyba wszystkie zmiany, jakie... Nie. Oho, ho, ho. Ale będę niemiły. Będę bardzo niemiły w tym momencie. Jean-Pierre został zastąpiony przez Nathana Swifta. Dobra, nie chcę mi się komentować wszystkich zmian. Ile można? Ricardo Drigo przy piłce. Podaje do kapitana drużyny Marka Evansa. Mark Evans atakowany przez Seana Frosta. O! Czy uda mu się przejść? Nie, nie udało mu się przejść, chociaż nie wiem czemu, bo już atakowałem. Pojedynek między Xavierem, jak on się tam nazywał? Coś tam.
Dobra.
Ale dowalił, ale dzikie podania. Caleb Stonewall, wymiana z Zanarkiem. Nie udało mu się.
O ty!
Ale jednak nie poddał się i przyjął piłkę. Na granicy gra Jude Sharp. Przechodzi obok Ricardo Drigo, jakby to był spacerek po parku. Tymczasem Mark Evans znowu przy piłce. Czy odda strzał? Nie, jest to podanie. Podanie i mamy popisowy strzał Meteor Blade. Nie ma szans, żeby ta piłka nie wpadła w bramkę. Co zrobi bramkarz? Co zrobi Samguk Han? Popisowa obrona. Nie wiem, jak to po polsku się nazywało. I trzyma, ledwie trzyma się na nogach, kolana trzęsą się jak trzcina na wietrze, jednak udało mu się zablokować. Drużyna przeciw... jak ty tam? Nie wiem. Już mocna ofensywa leci. Zanark oddaje kolejny strzał Hisatsu. Jak się skończy? Jest to podanie!
O.
Jest to podanie do Seana Frosta, który oddaje strzał. Czy Gabrielowi Garcia nie udało się zablokować, a zatem pora na popisową technikę Darena rękę Mugen!
Ewidentnie chcą zminimalizować straty. Dokładnie taka musi być ich taktyka. Podanie do Caleba Stonewalla, szybka wymiana z Zanarkiem, który znowu zostaje okiwany niesamowicie prosto. Ricardo Drigo przy piłce, podaje do Juda Sharpa, Jude podaje do Marka i Mark Evans. Czy to będzie hat-trick? Mark Evans oddaje kolejny strzał. A jednak, może być ciężko. Chociaż nie, siła strzału bramkarza Inazumy jest niesamowita. Piłka wpada do bramki. Hat-trick tego zawodnika, wynik meczu 3-1.
Hat-trick on 3. Aha.
Mark Evans znowu przy piłce i udało mu się zablokować Bailonga, jak przystało na prawdziwego mistrza obrony. Co to? No tak, zapomniałem, że to coś było rzeczą. O kurde, przewidział mnie. Elegancko, zablokowane.
Kurwa, ten też. A ten też. I ten też.
Dobra, podanie do Evansa. Evans przychodzi, jakby wygrał, nie wiem.
Kurwa, to nie był faul! To nie był faul?
Dobra, weź tam się z tym. Ty z Zanarkiem też miałeś tam sobie ten. Różne takie. Dobra, to nie byłaby gra bez pingwinów z Madagaskaru.
Dobra, mój się potknął, kurwa, tam to. Mark wleciał z główki chyba w niego aż.
Dobra, dobra. Nie płacz, nie płacz już ten. Nie płacz, bo i tak ten strzał nie powinien tak polecieć. To nie zrobi nic absolutnie. Jeszcze tower. Nie, no weź, ja ci... Ej, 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 to tu, bo się zaraz zrobi politycznie. Czemu używasz takich brzydkich technik? Przez ciebie mam ochotę robić bardzo brzydkie żarty.
Oj, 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 no coś nie wyszedł ten strzał.
Dobra. Co ja tu mam? Albo zrobię to coś, chociaż nie pamiętam kompletnie, co mi to dawało. O!
To nie daje chyba nic do... O kurwa!
Bridge? Tego się nie spodziewałem.
Dobrze, niech będzie.
Nie, plan był taki, że przy wybiciu, że się bramkarz złapie i będzie po prostu ekspresowy atak. O kurde. To poszło bardzo niezgodnie z planem.
Dlaczego mi nadal wibruje, kurwa, ten? Ej, zaczął mi się, kurwa, kontrolę, bo mi nadal wibruje. On mi wibruje nadal. Ej, zaczął mi się mi... Fuck, bo on nadal mi wibruje.
What?
What the fuck?
Nie, gdzie ty podajesz? Dobra, ważne, że zadziałało. Drugi, lecisz. Dobra, o, zone mam, kozacko. No i myk, podanie do Juda Sharpa.
Bo mi wibruje, kurwa, cały czas od jakiegoś momentu pad. Zaczął mi się.
<laughs> No jakby co ci, nie wiem, co ja ci mam zrobić.
Muszę nie, zaraz odłączę i wyłączę.
Nie, naprawdę. Szczerze, czekałem, aż ustawisz swoich obrońców, żeby po prostu na to zareagować. Aha! Czekaj, co? Ej, halo, nie zdążyłem użyć Hisatsu. Czuję się z lekka oszukany, bo klikałem, żeby użyć Hisatsu.
A chuj.
Dobra. Goń się.
Dobra tam.
Choćby skały srały, nie dostaniesz tej bramki.
No, czekaj, muszę odłączyć.
O kurde, to już koniec meczu?
Muszę pad odłączyć, poczekaj.
Sheesh. <laughs> Brat ma problemy techniczne. O, Xavier Foster.
Mój pad zamienił się w...
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
O chuj.
Widać go. A właśnie, ja nie ustawiłem go jako kapitana. Nie wiem, czy go zobaczymy teraz. Czy Erik będzie dumnie ze swoim numerem na plecach kroczył. No nie, nie widać go.
Jest...
Erik, Erik my boy, where are you?
Dobrze. No, piździe.
Gdzie jesteś, hopie?
Piździe jest.
Czekaj, bo ten mikrofon zaraz mi ucieknie. Już raz była taka sytuacja.
Jest! Jest na samym początku.
Jest, jest. <laughs> Erik Eagle na szpicy. Geniusz piłki nożnej, który przyleciał z Ameryki.
Tak. Wypuścili go z odwyku chyba, kurwa. Warunkowo.
Lecimy. Już rozpoczyna się, gra rozpoczyna się podaniem do Erika. Erik rozpoczyna swoją popisową szarżę fentanylową. Ale co to?
Nie ma!
Został zatrzymany. Widocznie Zadark ma w swoich żyłach jeszcze większą ilość substancji niedozwolonych. Ale Gabriel Garcia... Chciałem powiedzieć, że popisowo zatrzymuje.
W czasie, gdy ten Erik ćpał, ja zrobiłem sobie ten umowę z...
Elegancko, Erik podaje do Kaleba, Kaleb podaje do Erika, Erik zaczyna pędzić niczym wujek Bimber. Długie podanie do Wiktora i powrót, a jednak. Wiktor przechodzi obronę, tak jakby przechodził poziom w Mario. I podanie. O, został zablokowany i jest to faul z żółtą kartką dla obrony drużyny przeciwnej.
No to chyba...
Gabriel Garcia popisał się tutaj wyjątkowo grą nie fair.
No tutaj KS przy sędziego większą sumą pieniędzy dostaliśmy żółtą kartkę, super.
To by było całkiem głupie, gdyby się okazało, że Erik Eagle dostaje właśnie teraz proste podanie. I popisowy strzał!
A myślałem, że on tego nie Myślałem, że tego nie przyjmie w końcu.
Strzał a la Beyblade. Niestety.
Myślałem, że tego nie przyjmie.
Obawiam się, że pierwszy strzał może mieć nieco za mało mocy. To było niefortunne. What? Ej, okej, piłka mi się teleportuje.
No to ja miałem takie same problemy w pierwszym meczu, widzisz? Teraz mi, ufać mi?
No co?
Nawet było słychać chyba to zderzenie, więc się nie dziw.
Nauczcie się ślizgać. Boże, ale mam lebiegi w drużynie. Nauczcie się ślizgać. Czy możecie...
<laughs> Co to było?
Nie wiem. Dobra, ważne, że mam przynajmniej z Castlingu dodatkowe punkty.
Co to było? Ej, to stary.
O, ale dużo ten twój strzał zrobił. Dobra, podanie. Ej, wait, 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 a gdybym tak... Aha. <laughs> Aha, nie no, spoko. <laughs> Co tu się...
Faul, faul, sędzia!
Faul, sędzia Kalosz, sędzia Kalosz.
Kurwa.
Dobra.
Evans to zrobił.
Szkoda by było, gdyby Erik zaraz dostał piłkę, nie? Wow. To za ten?
Garcia.
Niesamowite.
Garcia, nie wiem, czemu on ma hiszpańskie nazwisko, ale okej.
Nie wiem, ale wiem, że jest złomem. Nie wiem, po co go tu trzymam. Cholerny Bajlong, jeszcze niech Bridge mu siądzie.
Smocza jazda. Smocza jazda.
Czekaj, co tu się dzieje?
Jesteś...
Ej, czekaj, co?
Też miałeś laga?
Tak!
Ja też miałem laga.
Moi zawodnicy tu po prostu... Nie, co?
Ja miałem półciemny ekran.
Nie, to po prostu piłka sobie cały czas leciała, a moi zawodnicy...
Przez...
<laughs> Dobra, coś jest mocno nie tak z tą grą. Coś jest z tą grą mocno nie tak.
Kurwa.
Coś jest z tą grą wyjątkowo dzisiaj nie tak. O, kurde, jaka szybka reakcja.
To powinien być spalony, ale okej. To powinien być ryzykowany.
Jakby, wiesz co, ta gra jest tak zbugowana, że... Ech. Boska ręka!
Kurwa, ile ty? 1000?
To jest Mark Evans, ty nie wbijesz mi gola.
No tak, to jest Mark Evans. Żeby się nie ściło, bo już twój Mark Evans połowę mocy sobie zużył, ale okej.
Dobra, mam to. Podanie do Caleba, podanie do Hifamur, to on się tak nazywał? Coś takiego. I to był twój błąd. Elegancki, snajperski strzał, królewska lansa w wolnym tłumaczeniu.
Połowę boiska. Okej.
A jak? To taka jakby laga do lewego, tylko że lewy już strzelił.
Czemu to jest takie szybkie, kurwa?
No bo to snajperka, człowieku. Ale fajny masz def 999, dobra.
Aha.
Ale to by było głupie, gdyby się okazało, że Erik Eagle jest przy piłce. No nie. <laughs> Obrona ma PTSD w tym momencie. <laughs> Wszyscy rzucili się na Erika. Aha, a to już nie był faul, a to już niby nie był faul. To już niby nie był faul, tak? A to już nie był faul. Sędzia Kalosz. Chłop staranował mojego zawodnika, jakby walcem jechał.
To jest... Filip, jak ty mówiłeś, że to jest Mark Evansa, to jest właśnie... A to jest właśnie Byron.
Dobra, człowieku, ty nie potrafisz inaczej grać niż się z bara.
No.
To trzeba finezję mieć, to trzeba umieć.
No. Tak.
No skill po prostu, no skill.
A ty masz twarde narkotyki dla Rika i co teraz powiesz?
A ty masz twarde narkotyki dla Zanarka.
No jesteśmy równi, widzisz? Nikt z nas nie jest gorszy, przynajmniej, widzisz?
Aha. No spoko.
To był taki, wiesz, strzał na odpierdol się. Bo nie miałem ani trochę naładowanego. Strzeliłem tak sobie, okej, bo co miałem zrobić? O. O, trochę ten mur poszedł za wcześnie.
Odrobinkę, bo tak się składa, że Erik stoi idealnie na pustej pozycji z bramkarzem.
Tak? To patrz na małego.
No. Chuj dobiegł, nie?
O.
Od kiedy Samguk jest taki dobry?
No ale mój Sango...
Może od wtedy, kiedy mam 19 level na Eriku. Aha, to niezły defend. To niezły defend. Dosłownie byłeś w moim zasięgu. No o co chodzi? Moi zawodnicy mnie totalnie trolują w tym meczu. Nie rozumiem, co się dzieje. Totalnie nie czaję, co się dzieje w tym meczu.
O kur... Taki potężny to był strzał? A no tak, musi być przecież wyrównane, no tak.
A, i faulu nie było.
<laughs> No mówię, sędzia Kalosz trochę, nie? Kurwa.
Sędzia, no trochę sędzia Kalosz, nie?
O ty!
Jakby to powiedzieć, sędzia trochę Kalosz.
Czarny pył.
Dawaj włączymy jakiś ten advanced coś tam.
So it's come to this.
O. O, wow, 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 wow.
Czekaj, a. Ta, nie mam na technikę. Nie wiem, w tym meczu wszystko było złe. Podwozie było złe, szyny były złe.
No Erik też coś nie erikuje.
No bo <laughs> Erik ma 19 level. <laughs>
A. No Erik coś nie erikuje.
No co jest?
Chyba widzisz, Erikowi ten.
Isn't happening.
Zabrali narkotyki w końcu.
Foster is leaving the defense behind.
No.
Taking off the opposition.
Może jednak nie.
You can feel the tension. Can they make it?
Ale se wymyślił, kurde, karzeł, aż mi słów zabrakło.
Czeredek.
Nikt nie zrozumie tego żartu. To jest już tak niski poziom, w sensie, no co jest?
No niestety.
Dosłownie zareagowałem na twój ten tak, jak powinno być. Nie czaję tego. To jest absolutnie szalone.
More. Can they stop this?
To jest absolutnie szalone to, co się dzieje z defensywą w tym meczu. Były przynajmniej 3 sytuacje, w których moi obrońcy powinni to zablokować.
Oh ho! So it's come to this.
Kurde, ustawił, dobra.
Były co najmniej 3 sytuacje, w których powinienem móc zablokować, nie?
A. Dobra, ale jest 2-0. O, ty to masz, o Jezus. Niekanoniczna technika, okej.
Oh no!
Dzięki.
They've blown the pass.
To pozwól, że Zanak poprawi.
Get their defense into position?
Zanak poprawi.
Pressure's on. Evans! Can they save it?
O ty. Może jednak nie poprawi.
Ta, w twoich snach.
No ale tak mam 2-0.
Dobra, to patera. Aha!
Dobra.
No nie, no co jest? Nie, dobra, szczerze, wypierdzielam Garcię. Wypierdzielam Garcię ze składu.
Dosłownie, kiedy twój kolega powie patent.
Nearing the end of the second half.
O.
Jeden honorowy dla Erika.
Cześć.
Jeden Beyblade'owy honorowy dla Erika, bo w tym meczu wszystko było nie tak.
No. W końcu mu się udało.
W tym meczu wszystko, co miało pójść nie tak, poszło nie tak.
Now then,
No niestety. No ale zobacz, ile tyle razy ty ze mną wygrałeś, a ja ile...
been broken.
To jest chyba moja druga wygrana z tobą, a graliśmy kilkanaście meczów.
No a teraz był koniec wyjątkowo w lewo. Czy w prawo.
The referee's whistle ends the match.
No. No i bo...
Ale to trzeba być też... Nie, dosłownie sędzia Kalosz. Chłop skończył mecz, kiedy byłem w polu karnym.
Zobaczył Erika przy piłce.
Nie, no szczerze, moim zdaniem przekupiłeś sędziego w tym meczu.
<laughs>
Twoi zawodnicy prawie bezkarnie faulowali.
Ej, no
Jakby...
nawet jeśli tak to co?
No nie wiem, moim zdaniem przekupiłeś sędziego.
Nawet jeśli...
Czekaj, dobra, dawaj, dawaj, Rema.
Jeszcze raz?
Rema. Rema.